Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy piątek, 17 grudnia. Sprawdzimy, jakim będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Piątek, 17 grudnia dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Piątek, 17 grudnia dla wszystkich znaków zodiaku. Oczywiście już standardowo zaczynamy od znaku barana. No tutaj karta pokazuje, że dziś możecie przeprowadzić jakieś poważne rozmowy z jakąś kobietą. Możecie się z kimś pokłócić. Jeżeli jesteście kobietami, to tutaj karta pokazuje, żebyście dziś bardziej polegały na swojej wiedzy, na swoim intelekcie, na tym, co mówicie. Karta też może symbolizować załatwianie różnego rodzaju spraw urzędowych, wizytę u lekarza. Tutaj karta też może mówić o takiej poważnej rozmowie na przykład z przełożoną. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym możecie poznać kobietę już z przeszłością. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku byka, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie coś opijać, możecie wybrać się na jakiegoś drinka, na jakieś piwo. Karta ogólnie mówi o jakimś spotkaniu towarzyskim. W dniu dzisiejszym też może być taka sytuacja, że na przykład dowiecie się o jakiejś osobie trzeciej. Możecie też na przykład być w takiej sytuacji, że poczujecie, że Wy nie zostaliście do końca poważnie potraktowani, bądź też właśnie będziecie uczestniczyć w takim wydarzeniu, w takiej sytuacji, gdzie to Wy właśnie odbierzecie ją jako nie do końca poważną. Jeżeli chodzi o bliźnięta, no tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym być może dacie sobie z czymś spokój, że odechce Wam się coś kontynuować. Tak więc nie radziłabym Wam w dniu dzisiejszym rozpoczynać cokolwiek nowego, czy to dieta, bądź też, nie wiem, zapisanie się na siłownię. Z tego względu właśnie, że prędzej czy później i tak sobie odpuścicie temat. Też nie warto dziś wchodzić w jakieś takie poważniejsze relacje. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku raka, no tutaj bardzo udany dzień. Macie szansę spełnić swoje marzenia, swoje plany. Karta mówi o różnego rodzaju wygranych. Dosłownie też możecie wygrać coś w jakimś konkursie. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku lwa, no tutaj karta mówi o tym, że dziś może ktoś Wam sprawić jakąś przykrość. Możecie popłakać, możecie poczuć się zranieni. Karta też może mówić o tym, że nie warto dziś rozdrapywać stare rany.
Jeżeli chodzi o panny, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie myśleć o przyszłości, możecie wykonywać jakieś takie pierwsze kroki ku nowemu. Dosłownie na przykład możecie planować jakiś wyjazd, jakąś przeprowadzkę. Tak więc jeżeli zamierzacie, nie wiem, wybrać się na jakiś urlop w najbliższym czasie, to warto zrobić to w dniu dzisiejszym. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie otrzymać jakąś dodatkową propozycję, jeżeli chodzi o jakąś pracę, jakieś dodatkowe źródło dochodu. Karta też może wskazywać na to, że będziecie mieli problem, jeżeli chodzi o podjęcie jakiejś decyzji, z tego względu, że możecie mieć dwie identyczne opcje do wyboru, bądź też dostaniecie czegoś podwójnie. Dostaniecie na przykład dwie takie same rzeczy. Jeżeli chodzi o skorpiony, no tutaj karta pokazuje, że dziś całkowicie będziecie kończyć jakiś etap w swoim życiu. Karta mówi o tym, że wchodzicie w zupełnie coś nowego. Śmierć ogólnie jest to dobra karta, bo oznacza, że coś się kończy i coś zaczyna się. Ale wy ten koniec, tą decyzję o zakończeniu czegoś podejmujecie bardzo świadomie. Jeżeli chodzi o strzelce, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie zostać przez kogoś oszukani. Ktoś może być sprytniejszy, ktoś może być cwańszy od Was. Tak więc uważajcie na to, kto Was otacza, jakie dokumenty podpisujecie. Karta też może mówić o tym, że to Wy właśnie w dniu dzisiejszym powinniście wykazać się właśnie takimi cechami jak właśnie spryt, taka przebiegłość. Koziorożce. No tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć kontakt z mężczyzną pracującym w jakimś urzędzie, który być może na co dzień chodzi w mundurze. Karta też mówi o takich poważniejszych rozmowach właśnie z jakimś mężczyzną. Jeżeli jesteście mężczyznami, to tutaj karta wskazuje na to, żebyście w dniu dzisiejszym bardziej polegali na swojej wiedzy, na swoim intelekcie. Tutaj też karta może mówić o różnego rodzaju wizytach u lekarza. I jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym możecie poznać mężczyznę już z przeszłością. Jeżeli chodzi o wodniki, no tutaj bardzo udany dzień. Ogólnie macie szansę zrealizować wszystkie swoje plany. Karta mówi, że dziś możecie rozpocząć zupełnie coś nowego. Możecie podążać jakąś nową drogą życia, możecie budować coś zupełnie od podstaw. Jest to bardzo dobry dzień na wchodzenie właśnie w nowe relacje.
I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no tutaj karta pokazuje, że być może coś będziecie chcieli ukryć. Może dowiecie się o czymś, co było przed Wami skrywane, o jakiejś relacji, o jakimś związku. Może się zdarzyć taka sytuacja, że to właśnie Wam w dniu dzisiejszym ktoś zaproponuje taki cichy romans. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim oczywiście życzę udanego piątku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!